Dobry wieczór, witają Państwa Dariusz Szpakowski
I Włodzimierz Szaranowicz, zapraszamy na mecz.
Pepe. Niestety niecelnie. Dezeuf. Dezeuf. Real Madryt będzie miał szansę z rzutu rożnego. Ach, troszkę za wysoko.
Na pozycję wyszedł znakomicie, ale strzał był już gorszy.
A teraz Xabi Alonso. Świetnie blokuje obrońca. Dobre, dalekie wybicie. A o mały włos tak niewiele zabrakło. A teraz Xabi Alonso. Miguel. Eguren. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Udało mu się minąć obrońców. Myślę, że ta bramka, którą zdobyli goście, nie zdeprymuje gospodarzy.
Cristiano Ronaldo i tym razem nie zawiódł.
Skutecznie odzyskał.
Faktycznie dobra interwencja.
Ależ pięknie! No, zadali kolejny cios rywalowi.
To im da większą pewność w grze.
Szybko odzyskał straconą piłkę.
Fantastyczna interwencja.
Może się z tego rozwinąć, ależ był blisko trafienia po raz drugi w tym meczu.
I dobrze uderzył, tyle że bramkarz był we właściwym miejscu.
Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny. Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie. Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Ma teraz szansę? Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Pepe. Pytanie, czy ktoś go powstrzyma, ależ rajd z piłką. Ma dzisiaj ciąg na bramkę, tym razem jednak nieskutecznie.
Na razie ma jedno trafienie i widać, chce trafić po raz drugi.
Nieporozumienie i strata piłki. No i obrońca zdołał odebrać mu piłkę. Domagał się odgwizdania spalonego, ale sędzia każe grać dalej. Bramka! Kolejna bramka mimo wysokiego prowadzenia. Walczą do końca, to się może podobać.
Wow, nie widziałem Realu tak skutecznego od lat.
Bramka za bramką, ależ to jest widowisko. Fantastyczna gra Realu.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Tezeus. Nie, nie ma gola, słupek! Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować. Stąd tak łatwo to obronił. Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Pepe. Strzał został zablokowany. Kaka. Garay. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Taki strzał to i ja bym obronił. Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Aut! Za chwilę rozpoczną od rzutu. Dodatkowe minuty doliczone do gry przez sędziego. Nie złapał tej piłki, ależ spudłował.
Skozłowała mu trochę ta piłka w momencie uderzenia.
Za chwilę wznowi grę bramkarz.
Rivera. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Pierwsza odsłona poza nami. Minęło 45 minut. Co sądzisz, Włodek? Będą bramki w drugiej połowie?
Chyba nie ma takiej możliwości. Obrona wygląda dzisiaj fatalnie. Błędy popełnia non-stop i dlatego przegrywają wysoko.
No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. No, chylę czoła za tę akcję. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Teraz Cristiano Ronaldo. Ależ nieludzko jest zmęczony. Powinien go zmienić trener. Ładnie główkuje. Gdyby zaprzepaścił taką sytuację, gdyby remisowali, na szczęście prowadzą.
Obrońcy dali się oszukać. Wydawało się, że będzie gol, ale jednak minimalnie przestrzelił.
Strata i przy piłce rywale. Miguel. Dobrze w pole karne. Przegrywają jedną bramką mniej. Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
W futbolu najistotniejsza jest skuteczność.
Wyzeus.
Ładnie go minął.
Ma miejsce, by dośrodkować. Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Dwóch nowych graczy wbiega na boisko. Marcelo. Przy piłce Kaka. Dezeuf. Nieudana obrona. Odbił piłkę. Ładnie dograł. No złe krycie i będzie szansa. Słupek! Piłka wraca do gry. Przepychanka w polu karnym, no ale nie ma co się dziwić. Będzie dośrodkowanie za chwilę rzutu rożnego. I kolejny gol. Wysokie prowadzenie. No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Znakomicie rozegrany ten rzut rożny.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Dobrze i przejął. Efektowny rajd z piłką. Czy to wykorzysta? No i zobaczymy, jak rozegrają ten stały fragment gry. Rzut rożny. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Oddał piłkę. Ładne podanie. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Kaka teraz. Ładne podanie.
Miguel. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. To podanie przejęte przez obronę. Brawo za to podanie. Może być groźnie. Z większości indywidualnych pojedynków wychodzi dzisiaj zwycięsko. Brawo. Nic nie zmienia się w tym spotkaniu od dłuższego czasu. Bardzo jednostronny mecz, no i myślę, wiadomo, kto będzie zwycięzcą. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Broni i grają dalej. Dobre dogranie. No i przejęcie dośrodkowania przez obronę. Miguel. Ładnie oszukał teraz obrońcę. Dośrodkowuje. Mimo że wysoko prowadzą, wciąż próbują, tym razem niecelnie. Będziemy mieli kilka dodatkowych minut dodanych do czasu gry. Iwan Hernandez. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Może być groźnie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Sergio Ramos. Koniec. Królewscy Real Madryt triumfatorem. Możemy długo analizować sytuacje, które były w tym spotkaniu, ale jedno co najważniejsze to 3 punkty.